Dzień dobry Państwu. Dziś piętnastego lipca udostępniamy wystawę Piast Total War przygotowaną we współpracy z Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie. Dziś to też kolejna rocznica bitwy pod Grunwaldem, ale nie o mieczach grunwaldzkich będziemy dzisiaj mówić, a o mieczach, którymi posługiwali się woje wczesnopiastowscy. Wskutek kontaktów z sąsiadami na obszar państwa pierwszych Piastów docierały często bardzo wyrafinowane uzbrojenie. Ono często prezentowało bardzo wysoki poziom technologiczny, związany przede wszystkim z tym, że powstawało w takich specjalistycznych ośrodkach mieczniczych, między innymi w Nadrenii. Dziś chciałbym opowiedzieć o dwóch takich mieczach, które prezentują bardzo wysoki poziom technologiczny. Pierwszym z nich jest miecz wydobyty z obszaru rozlewiska Wisły w Machowie, powiat tarnobrzeski. Dla przypomnienia dodam, że każdy miecz zbudowany jest z głowni i rękojeści. W wypadku tego miecza z Machowa głownia jest bardzo ciekawa, gdyż jest prawdopodobnie wykonana w technice dziwerowania, czyli posiada w miejscu zbrocza taką jodełkę, która powstała wskutek skręcania ze sobą prętów żelaznych o różnym stopniu nawęglenia. I w ten sposób pod wpływem trawienia kwasem taki piękny wzór tej jodełki tutaj na głowni powstał. Dodatkowo, dodatkową ciekawostką tego miecza jest fakt jego zdobienia przy pomocy takich znaków omega. To są znaki takie prawdopodobnie o magicznej naturze. Już w dziewiątym wieku e, filozof arabski Al-Kindi pisał o tym, że głownie mieczy Franków są zdobione różnymi e, znakami magicznymi i prawdopodobnie z tym wiązać należy też e, e, te właśnie znaki występujące na głowni tego miecza. Rękojeść tego miecza, składająca się z głowicy i jelca, również jest bardzo ciekawa i wykazuje no, wysoki stopień technologiczny wykonania. E, Ona jest zdobiona drutem prawdopodobnie miedzianym, wklepanym w takie uprzednio wykonane rowki. No i to jest rzeczywiście coś absolutnie pięknego, w jaki sposób ten miecz jest zdobiony. Co do tego miecza istnieją w literaturze kontrowersje, związane przede wszystkim z datowaniem jego. Część badaczy uważa, że należy go wiązać z wojskowością piastowską i datować na dziewiąty dziesiąty wiek. Inni wiążą ten miecz jeszcze z okresem plemiennym. Jakąkolwiek by przyjąć z tych chronologii, no jest to rzeczywiście piękny, piękny oręż, który, który pokazuje no, wysoki stopień technologiczny wykonania. Drugi z mieczy, o którym chciałbym dzisiaj opowiedzieć, to miecz z Dołhobyczowa, powiat hrubieszowski, również pochodzący niestety z przypadkowego odkrycia. Jest to miecz należący do tak zwanego typu S według typologii badacza norweskiego Jana Petersena, charakteryzujący się no, wyrafinowaną, piękną oprawą rękojeści. Jelec tutaj jest wykonany z żelaza, pewnie był platerowany srebrem i miedzią, bo zwykle w okazach tego typu takie zdobienie występuje. On poszerza się ku końcom. Piękna jest również głowica tego miecza, ewidentnie posiadająca nakładkę i podstawę. Ta nakładka jest pięcio, pięcioczęściowa. Zdobiona jest ona również takim filigranowym drutem. No i cała rękojeść posiadająca oplot wykonany z drutu srebrnego jest czymś też, co no, nakazuje nam tutaj dużą uwagę na tym mieczu skupić. Miecz ten w literaturze niektórzy badacze wiązali z wpływami skandynawskimi. Najnowsze badania pokazują, że o ile możliwe jest wykonanie opraw tych mieczy na terenach skandynawskich, to najprawdopodobniej same głownie pochodzą z wytwórni nadreńskich. Chciałbym serdecznie Państwa zachęcić do odwiedzin wystawy Piast Total War i samodzielnego przekonania się, jak pięknymi zabytkami są te dwa miecze.